Yeah. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Yeah, yeah. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Yeah. Teraz nie pora szukać formacji, to fakt, bo trend skończył się. Dziś przyszedł grubszy, bogatszy, lepszy ode mnie i wyczyścił konto me. Jedną mam prośbę, może ostatnią, pierwszą od wielu lat. Daj mi tę jedną transakcję, ostatnią transakcję, a potem niech wali się świat. To ostatnia transakcja, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na, na wieczny czas. To ostatnia transakcja, na tak dużym lewarze, żona mi tego zakaże, na najwyższy czas. Będziesz jeszcze dość klientów miała, a co ze mną będzie, któż to wie. To ostatnia transakcja, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione, depozyt skończył się. Nie pytasz, co zrobię i dokąd pójdę, dokąd mam iść, ja wiem. Dziś dla mnie jedno jest wyjście, ja nie znam innego, tym wyjściem podły etat ten. Jedno jest ważne, masz być uczciwa, o mnie już nie troszcz się. Lecz zanim wszystko się skończy, nim los nas rozłączy, tę jedną transakcję mi daj. To ostatnia transakcja, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy, a, na wieczny czas. To ostatnia transakcja, na tak dużym lewarze, dziś upijmy się w barze, a, ostatni raz. Będziesz jeszcze dość klientów miała, a co ze mną będzie, któż to wie. To ostatnia transakcja, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione, tyle dają kontrakty C F D. To ostatnia transakcja, to ostatnia transakcja.